W najbliższych czterech odcinkach zabiorę Cię w podróż po czterech książkach, które moim zdaniem każdy rodzic powinien przeczytać przynajmniej raz w życiu. To będą pozycje, które nie tylko zmieniają Twoje podejście do wychowania, ale mogą też zmienić Ciebie jako człowieka. Jeśli oglądałeś mój ostatni materiał o intuicji rodzicielskiej, to wiesz, że wierzę w łączenie serca z wiedzą. Dzisiaj do tej intuicji dodam solidny fundament. Mądrość jednego z najbardziej wpływowych pedagogów naszych czasów. Czy twoje dziecko czasem zachowuje się w taki sposób, że ciśnie ci się na usta słowo niegrzeczne? Nie chce się ubrać, odpowiada z ironią albo trzaska drzwiami. A może ono wcale nie jest niegrzeczne? A może ono chce ci coś powiedzieć? Powiedzieć ci coś ważnego o tym, co się dzieje w nim, w środku. Chce ci powiedzieć coś o sobie, o swoich granicach, potrzebach i o tym, jak widzi swój świat. Cześć, nazywam się Patryk Bukowiecki. Zawodowo inwestuję w nowe technologie, a prywatnie jestem tatą trójki wspaniałych dzieci. Mimo braku ojca i trudnego dzieciństwa, obecnie pomagam rodzicom w rozwoju osobistym w duchu empatii i rodzicielstwa bliskości. Dziś bierzemy na warsztat książkę Twoje kompetentne dziecko Jespera Juula. Gdybyś miał przeczytać tylko jedną książkę z całej serii, to prawdopodobnie wybrałbym dokładnie tę. Typowe poradniki pełne są checklist, złotych rad, jakichś górnolotnych idei. Tutaj Jesper raczej zaprasza cię do zmiany myślenia. Juul, duński pedagog, terapeuta rodzinny i mój absolutny faworyt, przez lata pracował z rodzinami na całym świecie. Zauważył, że w wielu domach rodzice i dzieci funkcjonują w schemacie, który niszczy relacje. To dorośli zawsze teoretycznie wiedzą lepiej, a dzieci mają się podporządkować, co u nas znaczy po prostu być grzeczne. Juul mówi, czas to zmienić. Ja mówię, Juul ma rację. Dzieci rodzą się kompetentne w relacjach. Od pierwszego dnia czują, czy i kiedy są kochane, kiedy są szanowane i czy ich głos się liczy. To my, dorośli, musimy nauczyć się je rozumieć, a nie naprawiać według starych wzorców, których sami często nawet nie jesteśmy w pełni świadomi. Przez dekady wychowanie w Polsce i nie tylko opierało się na modelu rodzic ma zawsze rację, bo ja tak powiedziałem. Nie interesuj się, gówniarzu, albo ja pamiętam, co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie. A co tam? Rodzic ma zawsze rację, ale do tego jeszcze babcia ma rację. Problem w tym, że to często prowadzi do uległości lub buntu, a w obu przypadkach relacje cierpią i korodują. Juul proponuje coś innego. Partnerską odpowiedzialność. Dziecko ma takie samo prawo decydowania o sobie jak dorosły, oczywiście adekwatnie do wieku i sytuacji. Oznacza to jednak, że jego uczucia, myśli, potrzeby są brane pod uwagę zawsze i traktowane serio. Opowiada ono o nich, a my je słuchamy i parafrazujemy i czasami mówimy swoim głosem, dlaczego nie może tego dostać. Ale pomagamy Nazwać dziecku to, co przeżywa i pogodzić się z tym, dlaczego niektórych rzeczy po prostu jeszcze albo w ogóle nie może. Zamiast więc mówić, jesteś niegrzeczny, Juul zachęca, by spytać, co próbujesz mi powiedzieć swoim zachowaniem? Bo każde zachowanie ma swoją przyczynę, nawet jeśli jest na pierwszy rzut oka niełatwe do zrozumienia. Kluczowe lekcje i narzędzia. Pierwsza lekcja. Szacunek w obie strony. Dzieci uczą się szacunku przez doświadczanie szacunku. Jeśli reagujemy krzykiem lub ignorujemy ich emocje, uczą się, że to normalny sposób radzenia sobie z konfliktem. Jeśli pokazujemy im, że ich emocje są ważne, one odwzajemnią to w przyszłości. U mnie wystarcza, że mówię dzieciom o mojej złości, na przykład bałagan na dywanie, i sam fakt, że mówię o niej w spokojny sposób, stanowczy, bo jestem w kontakcie z tą złością, ale jednak wciąż spokojny, to dzieci chcą mi tej złości oszczędzić i zbierają zabawki. Więc ja mówię na przykład, na dywanie wciąż leżą zabawki, a chcecie grać. Będę miał złość albo będę czuł złość, jeżeli włączycie grę bez posprzątania. I to działa. Lekcja druga. Autentyczność zamiast idealnego rodzica, bo jak wiecie, idealny rodzic nie istnieje. Rodzic, który zawsze udaje spokój, wysyła dziecku fałszywy obraz relacji. Lepiej więc powiedzieć, jestem zmęczony i potrzebuję chwili ciszy, niż udawać, że wszystko jest w porządku. To uczy dzieci, że każdy ma prawo do swoich granic, a rodzic jest też człowiekiem. Ja na przykład mówię, teraz mam chwilę dla siebie, pobawimy się za piętnaście minut, ok? I idę wypić spokojnie ciepłą kawę. Lekcja trzecia. Odpowiedzialność za relacje leży po stronie dorosłego. To ty masz większe zasoby emocjonalne i doświadczenie, więc to ty jesteś odpowiedzialny za naprawianie relacji, kiedy coś pójdzie nie tak. Dziecko nie ma jeszcze narzędzi, by to zrobić samodzielnie. Nie chcesz przecież obarczać dziecka swoimi problemami. Swoją drogą, jeśli interesuje cię to zagadnienie, to pewnie możesz nawet pamiętać jeszcze na własnej skórze, jak to jest być odpowiedzialnym za uczucia swojej mamy czy taty. Pamiętam moment, w którym uświadomiłem sobie, jak cholernie niepotrzebne i krzywdzące jest określenie grzeczne. Po lekturze Juula poczułem, że to jest zaklęcie, które istnieje w naszym języku, jest zbyt powszechnie stosowane. Posłuszne dziecko to dziecko niesłuchające siebie, a my wychowujemy autentyczne jednostki, autonomiczne. Gdy dziecka zachowanie mnie niepokoi lub wzbudza nieprzyjemne emocje, pytam, wyglądasz na zdenerwowane, na zdenerwowaną, na smutnego, zatroskaną. Chcesz o tym porozmawiać? I nagle rozmowy zaczęły być naturalnie głębokie i szczere. Jeśli chcesz dziś spróbować julowego podejścia, zrób prosty eksperyment. Kiedy dziecko zachowa się w sposób, który cię irytuje, zamiast etykietki niegrzeczny, zaciekaw się z miłością tym zachowaniem. Spójrz dziecku w oczy, zatrzymaj się, zapytaj ciepłym, kochającym głosem, co tu się dzieje, kochanie? Posłuchaj odpowiedzi. Może być krótka, może być zaskakująca, ale to będzie początek prawdziwego dialogu. Jeżeli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał Nowoczesny Tata i napisz w komentarzu, czy czytałeś Juula i jakie było Twoje największe aha po tej lekturze. W następnym odcinku tej serii sięgniemy po książkę, która pokaże Ci, jak działa mózg dziecka i jak tę wiedzę wykorzystać w codziennym życiu. Do zobaczenia.